Wpadaj na Discorda, pierwszy link w opisie. Tutaj macie 5 ostatnich subskrybentów, jak chcecie tam znaleźć, to zostawcie suba. No elo, ja jestem s00pcan, no i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania serwerów MTA, gdzie znajdujemy się na Dragon Light. No i po zalogowaniu się możemy użyć od razu HUD z PSRPG, no i mamy do wyboru takie spawny jak spawn San Fierro, przechowanie pojazdów San Fierro, no i z Fort Carson. Okej, no to zrespimy się Fierro, no i dobra, od razu mamy markery z PSRPG, tylko tutaj się kręcą, jakieś popierdolone, ale chuj. No nie wiem, PSRPG mamy również te bankomaty, menu interakcji, zapomniałem z czego jest, ale chyba też z tego. No i tutaj mamy w ogóle P na spawn Fort Carson i tak dalej. Zobaczmy sobie to F11, w ogóle K to jest, dobra, tutaj, czyli Fort Carson. Mamy jakieś bipy, więc jak sobie zwiedzimy San Fierro, no to zapewne do Fort Carson też się udamy i tam. W serwerze aktualnie siedzi 8 na 30 osób, więc tutaj mamy, nie, to jest też jakieś PSRPG chyba przerobione, tak, to jest po prostu przerobione. Otrzymałeś konto premium na 999 dni, więc w porządku. Dostałem premium na 3 lata tako, więc mamy również tutaj z tego co widzę darmowe premium. Pytanie tylko, czy jest ono z automatu, czy po prostu jakiś admin pisał ukośnik daj VIPa i kurwa mój nick i dni. <laughs> Ciekawe, ciekawe. W tym miejscu mamy jakąś pracę. Pytanie tylko, co to jest za praca? To jednak nie jest chłopaki praca. To jest kurwa, nie wiem co to jest. To jest po prostu bankomat schowany w jakimś randomowym tym, bo nie wiem czemu tak jest, ale tak jest. F1, no to mamy Discorda serwerowego. Wiadomo, że najlepszy Discord znajduje się w pierwszym linku w opisie. Aktualizacja, administracja, kurwa, jakiś przewodnik. Grę rozpoczynamy w stanie San Andreas w mieście San Fierro. Dzięki gościu, wiem wszystko, kurwa. Rozpoczynamy w San Fierro, więc mi nie potrzeba. Ten wasz Dragon Bot to nie jest waszym <laughs> Dragon Botem, tylko to jest chyba spysa ten bot od czatu, kurwa. <laughs> Ja nie mogę z tych serwerów niektórych. Przerobią tylko nazwę i potem, nie wiem, myślę, że jakiś kurwa odjebali mistrzostwo świata. To już widzimy chyba ósme ocenianie pod rząd w tym miejscu, odbieranie pojazdów frakcyjnych, <laughs> są tylko zmienione markery i tyle. Więc, no nie wiem. Tutaj za chwilkę pojawi nam się Safydy, tylko że to Safydy jest w ogóle włączone? Jest. Co to mamy za Safydy? To też jest chyba kurwa z gotowej paczki, jakieś chyba mapowanko tego Safydy. Tylko na innych po prostu nie było włączonych obiektów 3D, a tu są tylko włączone obiekty 3D. Chyba tak, jednak chyba tak. I nie wiem czemu ktoś zaparkował sobie tutaj na miejscu parkingowym jakiś kurwa samolocik, no ale okej. Lotnisko miał tylko 20 metrów dalej, ale wiadomo, że lepiej zaparkować na miejscu parkingowym, bo to lepiej <laughs> wygląda. Dobra, tutaj mamy giełdę, ustawianie ceny. No poza tym, że się to kurwa, jak ustawię sobie myszkę przynajmniej tak gdzieś na dole, przy takim powie, to ja tu kurwa, nie wiem, znikają niektóre rzeczy, takie macie to mapowanie dojebane. Nie wiem, tragedia, tragedia. I tutaj mamy giełdę i tam pewnie sprzedajemy w środku, no w porządku. W ogóle co to jest kurwa za marker? A, bo jest po prostu wjebany w ziemię i tyle, no dobra. <laughs> Nie wiem, śmiesznie, śmiesznie na razie ten serwer wygląda, <laughs> kurwa, nie wiem. Się pół rzeczy w ogóle nie ładuje. Renderowanie jakieś z pizdy. Tutaj mamy pracę tunera przez złomowisko, czy coś tego typu chyba, tak? Że w środku nie ma żadnych markerów, więc to <laughs> chyba kurwa jednak nie działa. Ej, bez kitu, pieniądze za tuning lub demontaż system pobiera od mechanika. Dobra, to też jest jakiś dość stary skrypt. Ej, bez kitu, tam się nawet nie da naprawić, to po chuj takie coś zrobili, jak to nawet markerów nie włączyli. Czemu wszystkie serwery kurwa mają niewłączone połowę zasobów? Ja nie rozumiem tego. Jak już podjebałeś tą paczkę, to chuj, to przynajmniej włączcie, żeby takokolwiek działała, a nie, to w ogóle nie działa, kurwa. Nie wiem, przez tu ta mapa jest tak okrojona, że to chuj, to mało co jest w tym, kurwa, San Fierro. I co, i później się tepnę do Fort Carson i już cały <laughs> serwer zwiedziłem. I znowu odcinek 5 minut będzie pewnie trwał, bo to kurwa, no co ja to. Tych serwerów naprawdę jest tyle, że kurwa ocenianie to bym mógł robić codziennie przez 365 dni w roku, tako. Ale wam się jednak podoba takie ocenianie, jak sobie chodzę i krytykuję te serwery. Napisał mi siemka s00pcan, no to siemka, Majster 2115 gang, tako. Proszę nie zastrzel mnie tylko. <laughs> Kurwa, jak się zrymowało. Dobra, no i tutaj szpital jakoś nie jest zbytnio zmapowany. Chociaż w sumie w tym miejscu nawet nie ma. S00pcan, czy to ty? To kurwa. <laughs> A kto kurwa nie s00pcan? S00pcan. Ale ja nie odpisuję, bo mi się nie chce. I w sumie jak nagrywam, to nie odpisuję, a jak ktoś wam odpisuje i próbuje od was rzucić siano, to nie jestem ja, tylko ktoś się po prostu pode mnie podszywa, bo już się podszywałem i podszywałem. A ile można mówić, kurwa, że to nie ja. No, się podszywajcie, wyjebane w to mamelo. A jak ktoś jest po prostu głupi i nie rozumie, że ja nie gram w MTA, tylko jedynie wchodzę, nagrywam odcinek i wychodzę, no to niech traci ten hajs i później płacze, mnie to tam już mało obchodzi. Dobra, no i tutaj mamy pracę Street View, tak mi się przynajmniej wydaje. Palnę sobie silnik, no i tutaj mamy pracę Street View. Nawet do niej nie podjechałem, już wiemy jaka tu jest praca, więc kurwa kozak totalny. No i tutaj będziemy mieli przechowalnię z lewej strony, tam standardową, co wszyscy znamy, tutaj to też bezsensowne mapowanie, wszyscy znamy, nie wiem po co jest, ale jednak jest, więc okej. Tutaj możemy jakiś domek, kogoś mam jakieś podmianki, widzę, tam są jakieś Ferrari, to jakieś Elegy. No nieźle, nieźle, chłopaki wam powiem. No tu się pali, kurwa, standardowo. <laughs> O, witamy, znowu to samo mapowanie. Ja tu, kurwa, mam déjà vu, czuję się, jakbym dopiero ten serwer oceniał, bo dzisiaj nagrywam już chyba trzecie ocenianie. Kurwa, już mi się naprawdę dublują te serwery, bo sam nie wiem, na jakim serwerze jestem dokładnie. <laughs> Ten to jakiś chyba Dragon Bot, więc jakiś tam Dragon MTA pewnie, czy coś takiego. To ty mi pisze, nie kurwa, to nie jestem ja, no gość, tak, to jestem ja, zobaczysz sobie na odcinku, ale nie będę ci o tym pisał. Co to jest w ogóle jakiś śmieszny Infernus, ty patu? Spoiler mu dali? Zderzaki z przodu? Nie wiem, tuning spoko, to jakaś bestia. No nie wiem tak szczerze, co mam o tym serwerze myśleć, bo już na przykład zwiedziliśmy no w sumie to całe San Fierro i w sumie wiecie co to mamy cały chuj. Pisze mi, czy nagrywam. To ty nagrywasz? Nagrywam, no pozdrawiam, pozdrawiam. Ale ja nie odpisuję. No to chyba trzeba się udać po prostu do Fort Carson. Tam do tego super ultra teleportu się udamy. No i zwiedzimy sobie przynajmniej te parę rzeczy jeszcze Fort Carson, bo San Fierro z tego co widzę to mamy z głowy. Tutaj już kurwa te mapowanie, jakieś kraty, jakieś alcatraz, nie rozumiem w ogóle o co w tym chodzi, no ale w porządku. Nie wiem, alcatraz się jakieś modne stało na tych serwerach i teraz każdy jakieś bramy robi brzydkie, kurwa. Tragedia bym powiedział, totalna tragedia. Dobra, tutaj mamy ten teleport, tak? Czy ja mogę się tepnąć z moim pojazdem publicznym? No chyba nie mogę, dobra, tepłem się do Fort Carson, no dobra, no i tutaj Mamy spawn Carson, no i możemy wrócić również do San Fierro, więc ta teleport jak najbardziej w porządku. Tutaj mamy mechanika, jest to po prostu skopiowany ten ich mechanik z Doherty, znaczy ich, nie ich, bo to oni go raczej nie zrobili, no i w tym miejscu mamy lakiernię. Tyle w sumie co zrobili, to skopiowali model mechanika, no i te po prostu punkty, zmienili lokalizację tych punktów i tyle. Tutaj mamy salon, pewnie jakiś cygan przynajmniej miał być za 71 tysięcy, mamy coś tam, to jest jakieś duże zarobki chyba serwer. Ej, zaraz sobie to opatrzymy. Dragon Life, polskie wysokie zarobki, free prem. Tam mamy frakcję medyków z rozjebanymi pojazdami na parkingu, no to typowe na takich pseudolach. Prawie każdy jest rozjebany. Pytanie, czy ja mogę wsiąść do niego? Nie, nie jestem we frakcji, jednak mają to flagowane, okej. Dobra, zobaczmy sobie interior, jak się prezentuje tutaj w Fort Carson tych medyków. To mamy skina dyrektora, no to jakieś mapowa, jakiś ten kurwa interior jest strasznie ubogi, nie wiem, no dobra. To chyba nie ma co nawet zwierzę, jest tragiczny, <laughs> kurwa, jest tragiczne, wychodzę z tego szpitala. Nie chciałbym tu kurwa nigdzie trafić, wolałbym, żeby mnie naprawdę, nie wiem, kurwa, zagrzebali gdziekolwiek. Ale takie szpitala to ja nie chcę, pierdolę. Niech mnie zagrzebią żywcem. <laughs> Bez kitu taki szpital. Tragiczne, tragiczne to mapowanie, nie podoba mi się. Chociaż w sumie jedyną rzeczą, jaka mi się podoba na serwerze, to jest kurwa te dodatki do Infernusa, bo on w sumie 100 razy lepiej wygląda z tymi tutaj komponentami dodatkowymi, bo normalnie Infernusowi niestety nie można nic po prostu stuningować, a tutaj możemy dać spoiler, felgi i tak dalej. To jest po prostu jedyna rzecz, która mi się aktualnie podoba na tym serwerze, bo reszta to jest po prostu PSRPG i jakieś tam kilka innych paczek. No i tutaj mamy te sweepery, jeździmy sobie, no i chlapie się woda z tego sweepera, no i sobie zarabiamy. No okej, rozpocząłeś pracę, posprzątaj ulicę miasta. Pamiętaj, że minimalnie możesz oddać 10 kg śmieci. No i to nam się napełnia, to jest też jest chyba z PESA albo z PSRPG praca. Już dokładnie zapomniałem dokładnie z jakiej to jest paczki, ale to już jest dość stara paczka, kurwa, jeżeli chodzi o te prace i tak dalej. No nie wiem, no powiem wam tak, no nic tu nie ma, kurwa, zbytnio się ten serwer jakoś nie wyróżnia. Zwiedziliśmy go dość szybko, bo tu nic praktycznie nie mamy. No i tak patrzę na ten serwer, to w sumie tutaj więcej niż rzeczy nie ma niż... Ja już w sumie wszystko pokazałem, więc nie będę tego bezsensownie przedłużał. Tutaj mamy po prostu powrót do San Fierro i tyle. No nie wiem, wróćmy sobie, zakończymy odcinek. Aha, to niezły kurwa teleport do San Fierro. Tak się tepłem do San Fierro, że mnie zrespiło znowu w Fort Carson, nie? <laughs> To jest bez sensu. Aha, i tutaj po prostu mamy jeszcze urząd jakiś Fort Carson. No dobra, nie no, myślę, że takiemu serwerowi możemy dać jakieś kurwa 1 na 10 standardowo, bo jest to po prostu plaga, nic własnego niestety tutaj nie zrobili. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, jaki serwer miał być następny. Był z wami s00pcan, trzymajcie wszyscy. Do następnego i yo!